Moi państwo, mamy to. Mamy zapowiedź zapowiedzi nowego sezonu, albo raczej może powinienem powiedzieć nowego patcha do Path of Exile dwa. Oczywiście mowa o patchu zero cztery, który będzie nosił nazwę The Last of the Druids. No chyba tym razem już nasz Grinding Gear Games oraz Jonathan Rogers z przysłowiowego chuja nie zapakuje, no bo <laughs> jeżeli tak nazywa się patch, tak nazywa się sezon, no to dziwne by było, jakbyśmy w końcu nie dostali w nim druida. Jako że trailer nie jest zbyt długi, to może pozwolimy sobie obejrzeć go wspólnie.
For those who walk alone, the night bites colder. But there are those who bite back.
No i tak. <laughs> No i to tak naprawdę tyle, moi drodzy. E, więc zobaczyliśmy druida. Myślę, że dla niektórych, którzy narzekali na prezencję, że tak to ujmę, na tuszę druidów w Diablo cztery, to może być miła odmiana. Mi osobiście to nie przeszkadzało. Uważałem, że jest to też na, na swój sposób fajne, że w sumie druid jest taką bambaryłą wielką, ale no jakby nie patrzeć, tutaj widzimy, że chyba w ogóle tutaj mieliśmy do czynienia z panią druid, a nie z panem druidem, że no tutaj trochę inaczej się sprawy mają. No i tak jak mówiłem, mamy zapowiedź zapowiedzi, jak widzicie, ponieważ już czwartego grudnia, jeżeli chodzi o czas nasz, to chyba to będzie dwudziesta lub dwudziesta pierwsza, odbędzie się stream na oficjalnym Twitchu Path of Exile i ja oczywiście zrobię skrót na YouTube'a, żebyście dowiedzieli się jak najwięcej informacji, nie musząc koniecznie oglądać tego streama na żywo, może akurat was nie będzie, może po prostu z jakichś innych powodów nie będziecie oglądać. Jeszcze tak jak mówiłem, pozwólmy się wypowiedzieć samemu Jonathanowi Rogersowi.
Hi, I'm Jonathan Rogers, Game Director on Path of Exile two. In three weeks, we'll be launching The Last of the Druids, our third major addition to Early Access. Join us on the fourth of December for G G G Live, where we'll be revealing everything we have in store. If you haven't gotten a key for Early Access yet, then good news. We'll be having a free weekend alongside the launch. Players on all platforms, including Steam, Xbox, and P S five, will be able to play the entire game for free over the three days.
Także oprócz zapowiedzi zapowiedzi, Jonathan Rogers informuje nas również o tym, że po pierwsze będzie darmowy weekend od dwunastego grudnia do piętnastego grudnia, podobnie jak to miało miejsce ostatnio, więc nawet jeżeli nie macie jeszcze Path of Exile dwa, szkoda wam było pieniędzy na Early Access, to jest to dobry moment, żeby przetestować, a uważam, że będzie to super moment, czego oczywiście dowiemy się tym bardziej po pokazie z czwartego grudnia, no bo oprócz tego, że ma wejść nowa klasa, jeszcze po cichu wejdę, wierzę i liczę, że wejdzie Shadow oprócz druida, chociaż jeżeli sezon się nazywa, patch się nazywa Last of the Druids, to może jednak zbyt duże kopium, no bo To by było dziwne, że jakby wiecie, sezon jest markowany jedną klasą i tam cichaczem też przy okazji wchodzi druga klasa, no ale kto wie, może zrobią taką niespodziankę. Też co istotne, no skoro dowiedzieliśmy się o darmowym weekendzie, no to znaczy, że jednocześnie ten weekend jest startem z patcha zero cztery, czyli dwunastego grudnia bierzcie urlopy, mówcie rodzicom, że niestety nie przyjedziecie na święta w tym roku, no bo będziecie napierdalać w poe dwa i no myślę, że to będzie dobry moment, żeby właśnie przetestować sobie gierkę, ponieważ wejdą też dużo zmian do endgame'u, jakie dopiero się przekonamy, ale naprawdę liczę na to, że zero cztery będzie bardzo ważnym patchem dla poe dwa i mam trochę nadzieję, że poe dwa stanie się dzięki temu patchowi taką grą, że no będzie można pograć nieco dłużej w endgame'ie niż do tej pory. Oprócz tego filmiku mamy jeszcze oczywiście wpis na forum, ale jak wiecie, tak na dobrą sprawę nie widzimy tutaj nic więcej niż to, co zostało powiedziane na tym, e, krótkim filmiku. Dowiadujemy się tylko, że po streamie G G G będzie też wywiad z Zigim i potem od razu powinny jakoś również zostać wypuszczone patch noty. Będą też oczywiście możliwe do odebrania Twitch dropy, zarówno chyba u kanałów, które w tym samym czasie będą streamować Path of Exile dwa. Ja wątpię, że będę na żywo streamował ten event, no bo będę sobie wolał na spokojnie po prostu notować wszystko, żeby jak najszybciej wypuścić filmik i żeby był on jak najdokładniejszy, więc żeby się też to opierało z moimi notatkami. Jakbyście chcieli oglądać u zaznajomionych twórców, na przykład nie wiem, u Piotrka Maciejczaka albo po prostu oficjalny kanał Path of Exile dwa, to jak najbardziej możecie to tam zrobić. No więc to tyle z takich krótkich informacji. Skoro Grinding Gear Games robi zapowiedź zapowiedzi, to ja również robię zapowiedź zapowiedzi. Mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo. Będę, jeżeli będą się pojawiały przed tym oficjalnym pokazem, chociaż wątpię, jakiekolwiek nowe informacje, to oczywiście wrzucę je tutaj na kanał. A tak to pewnie do zobaczenia czwartego grudnia. Trzymajcie się, dajcie też może znać w komentarzach, na co najbardziej liczycie, oprócz oczywiście nowej klasy, yy, że zmieni się, że zostanie dodane w patchu zero cztery, co jest dla was najważniejsze. No i pewnie do zobaczenia czwartego grudnia, e, przepraszam, e, znaczy na YouTubie czwartego grudnia, a może zobaczymy się też na Twitchu, na Twitch T V Darthian Podłoga dwunastego grudnia, gdzie oczywiście będę streamował pewnie przez cały weekend start nowego patcha do poe dwa, więc miło mi będzie się z wami tam zobaczyć. Tymczasem to wszystko, co miałem do powiedzenia. Dziękuję za uwagę. Darthian bez odbioru.